Hej, dzisiaj mam dla Was makijaż, który Lady Gaga miała na sobie w trakcie rozdania Grammy 2015. Dlaczego ten makijaż? Większość z makijaży, które tam się pojawiły, były przepiękne, natomiast większość z nich to były barwy neutralne. U mnie tych neutralnych makijaży się pojawia tyle, że już czas na jakiś kolor, dlatego pomyślałam, że właśnie makijaż Lady Gagi będzie świetną opcją. Makijaż miał się pojawić w zeszłym tygodniu, ale z przyczyn technicznych musiałam go nagrać jeszcze raz, także już nie przedłużając, przechodzimy do tutorialu. Zaczynam od korektora MAC Pro Longwear NC15. Nakładam pod oczy, odrobinkę na brodę i na zaczerwienienia. Teraz od razu sięgam po bazę, tym razem baza Lime Crime. Nakładam na powiekę. I teraz przechodzimy do podkładu, jaki jest nowością u mnie. Jest to ten bardzo popularny aktualnie podkład z Inglota HD Perfect Cover Up Foundation. I mam tutaj odcień 71 i to jest najjaśniejszy odcień i z tym odcieniem jest strasznie dziwna sprawa, ponieważ ja nakładając go, robiąc sobie kropki na twarzy, widzę, że on jest za ciemny, ale po roztarciu on się tak idealnie stapia z moją skórą, że to jest coś dziwnego. Nakładam dwie pompki. I teraz Wam pokażę, o co mi chodzi. Nakładam kropki i on jest faktycznie zdecydowanie za ciemny dla mnie. Wydaje się, że jak go rozetrę, to będę miała zdecydowanie za ciemną buzię do mojej reszty skóry. Natomiast po roztarciu on się bardzo ładnie wtapia. Ja nie czuję jeszcze się na siłach mówić o nim dużo, ponieważ to jest dopiero moja trzecia aplikacja, natomiast z takiego pierwszego wrażenia, jakie Wam mogę powiedzieć, to pierwsze wrażenie miałam w ogóle w sklepie Inglota, ponieważ chciałam wziąć próbkę, natomiast pani w Inglocie niestety powiedziała, że nie mają pojemniczków, więc nie mogą mi dać próbki i zaproponowała, że nałoży mi ten podkład na twarz. I mówię, no kurczę, jestem, bo byłam akurat w Warszawie, jestem tutaj raz, nie mam czasu i to niech pani mi nałoży ten podkład i zobaczymy, jak to wygląda. No i nałożyła i faktycznie efekt, jaki jest na skórze, mnie zachwycił, dlatego musiałam go kupić. Nie darowałabym sobie <laughs> wyjść bez niego. I powiem Wam, że Trochę się boję, że będzie wysuszał, natomiast na razie nie zauważyłam żadnego efektu wysuszania. Wygląda na skórze przepięknie, bardzo ładnie się trzyma, dopasowuje się do kolorytu skóry. Jak widziałyście, on był dość ciemny po nałożeniu kropek, a teraz ładnie się wtopił. Także jak na razie jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, ale o tym zrobię posta, jak już będę pewna wszystkiego na temat tego podkładu, więc przechodzimy dalej. Teraz tu mam wysypany puder z Kryolanu, jest to ten Fixing Powder w odcieniu transparentnym. Pudruję przestrzeń pod oczami, skrzydełka nosa, odrobinę brodę, nos. Dosłownie delikatnie, nie chcę, żeby ta twarz była taka bardzo matowa. I dużym pędzlem delikatnie przejadę sobie jeszcze na policzkach, żeby potem bronzer ładnie się rozcierał. I to tyle. Przechodzimy do brwi. Pomada Anastasia Beverly Hills w odcieniu blond. Lady Gaga ma w makijażu wyjątkowo jasne brwi. Wy i tak mi mówicie, że mam jasne brwi i za jasno je podkreślam. Natomiast dzisiaj zrobię to trochę ciemniej, żeby ładnie wszystko pasowało do makijażu. Kiedy tą podstawę mam już zrobioną w formie tej wodoodpornej, biorę sobie chłodny brązowy cień do brwi z Inglota i poprawiam. Jeszcze mogę sięgnąć po jeszcze chłodniejszy ciemny brąz z Inglota do brwi i zaznaczyć same końcówki, żeby utworzyć taki efekt trochę 3D. Dobra. Najpierw zmatowię sobie przestrzeń ponad załamaniem za pomocą cielistego cienia. Jest to Vanilla Bean z Makeup Geek. Wtedy o wiele łatwiej rozcierać się będą cienie w tym miejscu. Teraz sięgam po te dwa ciepłe odcienie Makeup Geek, Creme Brulee i Beaches and Cream. Zaznaczam załamanie powieki.
Skupiając się na zewnętrznym kąciku oka, żeby tu je wyciągnąć tak ładnie do góry. Na zdjęciu widzę, że Gaga w wewnętrznym kąciku ma taki szampański cień, więc użyję tutaj rozświetlacza Mary Lou Manizer. Nałożę go w wewnętrznym kąciku do połowy oka. Na środku powieki Gaga ma nałożony turkusowy cień, który później przechodzi w taką ciemniejszą, połyskującą zieleń. I zacznę od odcienia Makeup Geek, który nazywa się Mermaid. Nałożę go na drugą część powieki. Wracam do rozświetlacza. Łączę tutaj te dwa cienie razem, żeby to przejście było takie ładne. I teraz przechodzę do odcienia Houdini, którym zaznaczam zewnętrzny kącik oka. Sprawdzam, jak Gaga ma tutaj wyciągnięty ten kącik, ale niestety nie mam takiego zdjęcia, gdzie patrzy w dół. No nieważne, robimy na czuja. Dobrze, wracam do ciepłego odcienia Makeup Geek Beaches and Cream. Ocieplam tutaj te okolice. Wracam do odcienia Houdini. I tak na przemian sobie tutaj rozcieram. Teraz czas na eyeliner. Zacznę tutaj od turkusowego eyelinera firmy Makeup Geek. Lady Gaga w tym makijażu ma wyjątkowo ostro wyciągnięty w górę eyeliner. Także postaram się coś takiego zrobić.
Kiedy kreski są już zrobione, sięgam po czarny cień Makeup Geek Corrupt i taki płaski, ścięty pędzelek precyzyjny. I teraz muszę przyciemnić kreskę od linii rzęs. Teraz czas na powiekę dolną, którą na całej długości zaznaczę cieniem Houdini. Jest to ta ciemna zieleń. I tutaj delikatnie w wewnętrznym kąciku wyjeżdżam w dół, tworząc takie otwarcie wewnętrznego kącika. I teraz za pomocą czarnego cienia robię to samo, co zrobiłam na górnej kresce, czyli przyciemniam tylko i wyłącznie samą linię rzęs na czarno. Wchodzę pod rzęsy i tworzę taką kreskę pod samą linią rzęs. Teraz jeszcze wracam do odcienia Houdini. Delikatnie zaznaczam zewnętrzny kącik, żeby tutaj wszystko się ładnie zgrywało z kreską. Przechodzę na pędzelek do rozcierania. Tutaj nakładam tego ciepłego odcienia, który był tutaj ponad załamaniem i delikatnie jeszcze raz rozcieram. Mary Lou Manizer na wewnętrzny kącik oka. Teraz czas na rzęsy. Lady Gaga ma przepiękne rzęsy w makijażu i znalazłam model, który jest bardzo podobny. Jest to ten mój jeden z ulubionych Neicha 515, więc dokleję i zaraz do Was wracam. Makijaż oka mamy skończony, teraz czas na twarz. Policzki wykonturuję tym nowym bronzerem z Kobo. Jest to ten ciemniejszy odcień Nubian Desert. Nie wiem, jak to się czyta, nie mam pojęcia, poprawcie mnie. Lady Gaga nie ma jakoś super mocnego konturowania twarzy, więc też zrobię to tak po swojemu. Jeszcze do tego odrobinka rozświetlacza na szczyty kości policzkowych. Środek nosa, środek czoła, odrobinę brodę i tutaj podłuki brwiowe. Jeżeli chodzi o usta, Lady Gaga ma bardzo naturalnie zaznaczone usta. Użyję tutaj błyszczyka Avon Ultra Glazewear w odcieniu Renewing Rose. Najpierw konturówka Golden Rose 305. Makijaż mamy gotowy, mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłam się do oryginału. Ten makijaż jest o tyle fajny, że możecie tutaj wykorzystać obojętnie jakie kolory zamiast tego turkusu i zieleni i zrobiony w taki sam sposób zawsze będzie wyglądał efektownie. Także mam nadzieję, że Wam się przyda na jakieś większe wyjścia. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Do następnego. Cześć!